Trzeci list świętego Jana czyta Krzysztof Gospodarzec. Rozdział pierwszy. Adres i pozdrowienie. Starszy do umiłowanego Gajusa, którego miłuję w prawdzie. Umiłowany, modlę się, aby we wszystkim tak dobrze ci się powodziło, jak twojej duszy, i abyś był zdrowy. Pochwała postępowania Gajusa. Bardzo się ucieszyłem, gdy przybyli bracia, którzy zaświadczyli o twojej prawdzie, o tym, że żyjesz w prawdzie. Nic mnie bardziej nie cieszy niż wieści, że moje dzieci żyją w prawdzie. Umiłowany, zasługujesz na zaufanie, gdy pomagasz braciom i to obcym. Zaświadczyli oni o twojej miłości w obecności Kościoła. Dobrze postąpisz, gdy w sposób godny Boga zaopatrzysz ich na drogę, bo wyruszyli dla Jego imienia, nie biorąc niczego od pogan. My więc powinniśmy przyjmować takich w gościnę, abyśmy się stali współpracownikami prawdy. Wezwanie do jedności i czynienia dobra. Napisałem już do Kościoła, lecz Diotrefes, który chce być u nich najważniejszy, nie uznaje nas. Dlatego, gdy przyjdę, wypomnę mu wszystko. Oczernia nas złośliwymi słowami i jakby tego było jeszcze za mało, nie przyjmuje przybywających braci. Nawet tym, którzy chcą ich przyjmować, zabrania i wyrzuca ich z Kościoła. Umiłowany, nie naśladuj zła, lecz dobro. Kto czyni dobro, pochodzi od Boga, a kto czyni zło, nie widział Boga. O Demetriuszu natomiast wszyscy dali świadectwo, nawet sama prawda. My także ją poświadczamy, a wiesz, że nasze świadectwo jest prawdziwe. Zakończenie. Miałbym ci wiele do napisania, ale nie chcę pisać atramentem i piórem. Mam natomiast nadzieję, że wkrótce cię zobaczę i porozmawiamy osobiście. Pokój z tobą. Pozdrawiają cię przyjaciele. Ty też pozdrów przyjaciół, każdego z osobna.